Szczęść Boże. Rozwój, jak współpracować z łaską. Typ osobowości. sto sześćdziesiąta ósma strona. Optymista. Święta Teresa od Dzieciątka Jezus. Pozytywnie nastawiona do świata, obdarowana, wnoszący dobry nastrój i poczucie humoru. Wspólnototwórczy i pocieszający, gromadzący wokół siebie dzieci. Ciekawość świata, otwartość na nowe wrażenia i wyzwania, zaufanie i optymizm, umiejętność znalezienia czegoś dobrego w każdej, nawet trudnej sytuacji. Grzech główny, pokusy i wady. Nieumiarkowany pociąg do przyjemności oraz płytki hura optymizm. U podstaw większości grzechów optymisty. Pomylenie szczęścia z przyjemnością. Pomylenie pokoju serca ze świętym spokojem. Być duszą towarzystwa i nieustannie żartować. Pokusa płytkiej, pozytywnej duchowości typu Alleluja, oddaj to Panu. Unikanie tematu cierpienia i krzyża. Pociąg do Ewangelii sukcesu. Infantylizm. Uśmiech przyklejony do twarzy. Skłonność do przesady. Nieumiarkowanie w przyjemności, jedzeniu i piciu. Uzależnienie od adrenaliny. Mechanizmy obronne. Wpieranie problemów poprzez udawanie, że nic się nie stało. Wesoła wersja ja fałszywego, ciężko się z nią rozstać. Unikanie głębszych relacji z obawy przed odrzuceniem i odkryciem twego własnego cierpienia i deficytu. Odraczanie trudności i dyskomfortu emocjonalnego blokuje rozwój optymisty. Tłumaczenie wszystkiego na swoją korzyść. Spłycanie duchowości, sięganie do pozornych owoców życia wewnętrznego bez wysiłku. Sposoby rozbrajania ja fałszywego. Narażanie się na kontakt z przeróżnymi formami cierpienia w świecie. Zaangażowanie się w re- realne przynoszenie ulgi w cierpieniu, wolontariat, działalność społeczna, charytatywna. Dzielenie się swoim własnym smutkiem, zmartwieniem, cierpieniem, deficytem. Przestać uciekać przed bólem, uświadamiać sobie, że nie ma Wielkanocy bez Wielkiego Piątku. Rozważać mękę pańską. Za wszelką cenę zmuszać się do ascezy, postu, dyscypliny, regularności w pracy nad sobą. Kontemplacja, wierność regule pomimo oschłości. Z Bogiem.